Marketing, reklama, świat social media, raporty, definicje, fakty i mity, a do tego ciekawostki i przede wszystkim porady. O tym będą właśnie filmy w ramach naszej akademii. Nasz zespół ekspertów będzie się z Wami dzielić swoją wiedzą. Ja jestem Jacek Żukowski, witam Was, zaczynamy. Jeśli zajmujesz się marketingiem w swojej firmie, to prawdopodobnie publikujesz posty w mediach społecznościowych. Dziś przecież wszyscy korzystają z Facebooka, Instagrama czy modnego, szczególnie wśród młodzieży, TikToka. Ale czy rzeczywiście w tych mediach znajdują się Twoi klienci? Zastanawiając się nad kanałami komunikacji swojej firmy, możesz podjąć decyzję na dwa sposoby. Kierując się intuicją, na przykład o, wszyscy mają Facebooka, muszę mieć i ja. Albo opierając się na statystykach i raportach. O ile ten pierwszy sposób wydaje się bardziej ekscytujący i na pierwszy rzut oka bardziej przekonywujący, o tyle warto ostudzić swój entuzjazm twardymi danymi, zbieranymi chociażby co roku w raporcie Digital in Poland. Nie macie na Facebooku, nie istniejesz. Ile razy to słyszeliście? Dziś światowi eksperci od marketingu idą krok dalej i mówią wprost: nie robisz wideo, nie istniejesz. Z raportu Digital in Poland o miesięcznym procentowym użyciu mediów społecznościowych wynika, że Polacy w wieku 16-64 lata najczęściej korzystają nie z Facebooka, a z YouTube'a. Z tego serwisu wideo w ciągu miesiąca korzysta prawie 93% użytkowników. Te same osoby przyznają, że z Facebooka korzystają już w 89%, a więc nieco rzadziej. Co ciekawe, jeśli pod lupę weźmiemy również dane dotyczące tego, jakiego rodzaju treści użytkownicy online konsumują najczęściej, to szybko przekonamy się, że 95% użytkowników w wieku 16-64 lata spędza czas na oglądaniu wideo online. 41% użytkowników przyznaje, że ogląda vlogi, czyli dzienniki wideo. Ponad 37% użytkowników słucha lub, to ważne, ogląda podcasty online. Te dane twardo dowodzą tego, że jeśli w swoich kanałach komunikacji pomijasz YouTube lub rezygnujesz z materiałów wideo, tracisz spore zainteresowanie swoich potencjalnych klientów. Z powyższych informacji można wysnuć jeden pozorny wniosek. Facebook się skończył, a więc wszyscy idziemy na YouTube'a. Ale nie tak prędko. Przyglądając się ponownie raportowi, zwróć uwagę na drugie, trzecie, czwarte i piąte miejsce. Tak, one wszystkie należą do Facebooka. A to oznacza, że głoszona od wielu lat śmierć Facebooka jeszcze daleko przed nami. O ile po YouTubie jest pierwszym wyborem, jeśli chodzi o media społecznościowe, o tyle gdybyśmy zsumowali odsetek użytkowników spędzających czas w mediach społecznościowych oraz komunikatorach należących do niebieskiego giganta, to okazałoby się, że statystycznie częściej gościmy u Marka Zuckerberga.
Masz teraz mętlik w głowie, zastanawiasz się to, z których kanałów komunikacji w końcu mam korzystać. Twoje obserwacje i przeczucia to jedno, badania i raporty to drugie, a my nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie wskazali Ci trzeciego rozwiązania. Po prostu zapytaj o to swoich klientów.
Nic przecież nie stoi na przeszkodzie, abyś wprost zapytał, z jakich mediów społecznościowych i kanałów komunikacji korzystają Twoi fani, obserwujący czy Twoi klienci. Możesz to zrobić na przykład za pomocą prostej ankiety w grupie na Facebooku, czy też tworząc i udostępniając ankietę na przykład w Google Forms. Aby zwiększyć liczbę odpowiedzi, przygotuj na przykład prezent niespodziankę dla tych osób, które wypełnią ankietę i prześlij im później na maila podziękowania za poświęcony czas oraz na przykład kupon rabatowy do wykorzystania w swoim sklepie. W ten sposób, zamiast zastanawiać się, w którym medium budować swoją obecność, dowiesz się, w którym medium twoi odbiorcy chcą Cię widzieć najczęściej. Jeśli dodatkowo zadbasz o unikalny content, niedostępny nigdzie indziej, lepiej przywiążesz swoich odbiorców do siebie. Oczywiście nie lekceważ też danych z raportów. Wynika z nich, że większość Polaków woli oglądać materiały wideo w mediach społecznościowych i to nie tylko na YouTubie, ale też na Facebooku czy Instagramie. Nie daj się też zapędzić w kozi róg i nie porzucaj dotychczasowych formatów komunikacji, takich jak posty z grafiką czy posty z linkami do stron www. Grunt to mieć pomysły na treść, dobry content plan i uwzględniać w nim rotację typowych postów, na przykład na Facebooku czy Instagramie.
To tyle na dzisiaj. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy podoba Ci się taka forma komunikacji. Jeśli są jakieś zagadnienia z marketingu i reklamy, którymi chcesz, żebyśmy się zajęli w kolejnych odcinkach, pisz śmiało. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.